Dzień dobry. Kanada nie od dzisiaj kojarzy się nam z black metalem, ale jeśli myślimy black metal i Kanada, to raczej e, kierujemy się do Quebecu, a jednak Kanada to nie tylko Quebec, jeśli idzie o black metal, a wręcz bym powiedział, że w tej chwili dla mnie to już w zasadzie ten Quebec zostaje gdzieś troszkę z tyłu, za Toronto, bo dzisiejsi bohaterowie rezydują w Toronto, największym mieście Kanady, które co prawda tak bardzo daleko od Quebecu nie jest, ale to, jak oni grają, jednak jest daleko od tego, co, do czego przyzwyczaił nas kanadyjski Quebec i ta ich szkoła grania, która jest dosyć charakterystyczna. Natomiast panowie z Toronto grają inaczej, grają wspaniale. No i ta recenzja była do przewidzenia, bo ja w majowej e, miesięcznicy zachwycałem się tym krążkiem. Mówiłem, że zrobił na mnie największe wrażenie w maju, ale tak naprawdę to nie tylko w maju. No, ale zaraz przechodzimy do sedna. Zapraszam. Tak, w majowej miesięcznicy zachwycałem się nowym krążkiem kanadyjskiego Nächtlich. Nächtlich bądź Nachtlich. Ja tu nie chcę jakoś ferować wyroków, bo nie jestem Niemcem, a nazwa, pomimo że zespół z Kanady, więc mieli do wyboru czy to angielski, czy francuski, no wybrali niemiecki i jest Nächtlich. E, jakoś tak mi się wygodniej mówi Nächtlich, ale jak powiem Nachtlich, to będzie Nachtlich i tyle, proste. Także wydali panowie w maju swojego trzeciego pełniaka Exaltation of Evil. I zachwycałem się nim i zachwycam się do tej pory. W maju, a mamy sierpień. Dlaczego taka przerwa? No bo szukałem C D, szukałem C D, znalazłem C D na Bandcampie wytwórni, która wypuściła ten materiał. On jest jeszcze dostępny na kasecie, no i w formie digital. A ta wytwórnia to Deathful Lust Productions. Podobno ten C D jest limitowany do dwustu sztuk. Jeśli tak, to się bardzo cieszę, że go mam. Zamówiłem go przez Bandcamp, więc on z tej Kanady też trochę szedł.
Ale doszedł i to jest najważniejsze, bo to naprawdę świetny album. Exaltation of Evil to siedem kompozycji, czterdzieści dwie minuty, czyli jak dla mnie akurat bardzo dobrze. Nie za dużo, nie za mało, choć słuchając tego krążka to człowiek chciałby trochę więcej, ale z drugiej strony po prostu poczekamy na następne, bo Nächtlich ma za sobą już dosyć sporą historię wydawniczą. To jest trzeci pełniak, jak mówiłem, natomiast oni mają jeszcze bardzo dużo pomniejszych wydawnictw. Przede wszystkim splitów, ale są tam i epki, i demówki. Także jest tego dużo. Ja poznałem ich tak naprawdę bliżej dzięki właśnie temu krążkowi. Co prawda poprzedniego pełniaka kojarzę z okładki, ale jakoś wtedy mnie ominął. Nie wiem, może był jakiś zalew tych nowości i tak dalej. I ja go na pewno przesłuchałem, ale nie wiem, czy do mnie, czy mnie wtedy nie zachwycił, czy do mnie jakoś nie trafił. Teraz już wiem, że też jest bardzo dobry, no wtedy go pominąłem nieszczęśliwie. Życie tak bywa. Na szczęście Exaltation of Evil tak mnie pozamiatał, że oczywiście rzuciłem się szybko, żeby poznawać pozostałe rzeczy wcześniejsze. Poznaję sukcesywnie, bo tego jest naprawdę dużo. No i powiem tak, w tej chwili jest to mój kanadyjski zespół numer jeden. Może to być pewne zaskoczenie, no bo wiadomo, mamy dużo tuzów właśnie ze wspomnianego już Quebecu, ale ta szkoła grania charakterystyczna dla Quebecu nigdy nie była jakimś moim wielkim faworytem. Oczywiście lubię zespoły typu Fortress, Cantique Lepreux, Sorcier de Glace i tak dalej, i tak dalej. Jest tam tego dużo i ja naprawdę lubię te zespoły, ale stanowczo wolę takie granie, jakie proponuje Nächtlich. C D. Bardzo fajnie, że jest, wiadomo, dla mnie najlepiej. Okładeczka, wiele tam w środku nie znajdziemy. W środku wkładka i bardzo fajnie, że srebrny C D, to mi się bardzo podoba. Wkładka z dwoma bodajże tekstami, w tym do największego hitu chyba z tej płyty, chociaż czy tu w zasadzie są same hity. Pierwsza sprawa, którą musimy wyjaśnić, znaczy nie wiem, czy ją wyjaśnię, ale zwracam na nią uwagę. Na płycie wymienionych jest pięciu panów, na okładce jest też widać pięciu panów. Natomiast jak wejdziecie sobie na Metal Archives, to tam będzie informacja, że aktualny skład to dwóch panów. Więc możliwe, że ta płyta była nagrana w pięciu, a teraz jest, jest ich już tylko dwóch. Nie ma z drugiej strony sensu wnikać, to jest szczegół, bo jeśli oni we dwóch będą robili tak samo fajne rzeczy jak w pięciu, to nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. E, najważniejsze, by ta wena i te pomysły nie uciekły. No i Czym tak naprawdę zachwycił mnie ten album? No bo ja już tutaj, wiecie, no, zachwycam się nim, się nim od dłuższego czasu, jestem naprawdę nim pozamiatany. Czym mnie zachwycił? Zachwycił mnie przede wszystkim swoją naturalnością, swoją wolnością, swoją, swoim, a z drugiej strony swoim też przywiązaniem do korzeni black metalu. Tu zresztą w środku we wkładce jest takie zdanie Never forget the cult. I myślę sobie, że ono świetnie oddaje właśnie to, co gra Nächtlich, bo e, oni właśnie nie zapominają o tym kulcie, o tym, co było kiedyś w black metalu, jak ten black metal wtedy wyglądał. E, no i oni tak właśnie grają, żeby tak, on, tak jak było kiedyś. Wspaniale potrafią to odświeżyć, bo to nie jest tak, że oni wchodzą i ten już zastany pokój malują całkowicie od nowa, tylko tak naprawdę odświeżają go, dodając czasami trochę od siebie, ale nie znajdziecie tutaj żadnych e, przywar nowoczesnego grania, żadnych wypolerowanych brzmień, e, żadnych dziwnych zabiegów artystycznych. Tutaj wszystko już gdzieś zostało użyte, ale Nächtlich używa tego raz jeszcze we wspaniały po prostu sposób. Weźmy takie klawisze. No tutaj klawisze, to co klawisze robią na tym albumie, to to jest po prostu majstersztyk, to jest mistrzostwo świata, to jest najlepszy czas na setkę i tak dalej, i tak dalej, olimpijskie złoto. Naprawdę są tak wspaniale dopasowane, są tak wspaniale zaaranżowane, tak cudownie uzupełniają się z gitarami, tak dopełniają, a wręcz nawet nie tylko dopełniają, one, bez nich ten materiał byłby dużo uboższy, one wspaniale dodają od siebie ogromną część atmosfery, klimatu, ale i melodyki, e, mocy tego e, albumu. Biorą udział w każdym praktycznie jego momencie i robią to doskonale, ale nie tylko te klawisze, bo y, także gitary, które czasami grają swoje, klawisze grają swoje. Tutaj zresztą gitary bardzo ciekawie pracują też w tle. Polecam sobie wyłapywać te smaczki, bo zresztą jest album pełen smaczków. Tutaj tak naprawdę jest co odkrywać w każdym utworze. I te gitary często gdzieś tam w tle, czasami wręcz brzmią akustycznie, a tylko wygrywają sobie tam jakąś niewielką melodię, trochę ukrytą. Wspaniale to wszystko buduje atmosferę i klimat. Oczywiście to są wszystko środki, tak jak już mówiłem, używane wielokrotnie przez setki zespołów, Ale Nächtlich potrafi to zrobić w tak wspaniały, świeży sposób, że naprawdę to chwyta bardzo mocno. No i wokale, wokale, które tutaj są, są naprawdę świetne. Niesamowicie opętane, szalone, dzikie. Są to krzyki czasami takie, no naprawdę trzeba mieć gardło do tego i przeponę, żeby coś takiego wykonać. Jestem pod wrażeniem, bo one też stanowią ogromną część tego materiału. Wszystkie te elementy oczywiście zgrywają się ze sobą, no bo to jest największa siła tego albumu, że tutaj wszystko jest doskonale ze sobą skompilowane, doskonale ze sobą zgrane. Wspaniale to wszystko współpracuje, jak naprawdę w dobrej drużynie, która trenuje ze sobą od wielu, wielu miesięcy i rozumie się tak naprawdę na pamięć. A do tego tchnie ten materiał niesamowitą naturalnością, wspaniałą szczerością, no i oczywiście podziemiem z lat dziewięćdziesiątych, ale też i po prostu dzisiejszym podziemiem. Brzmienie jest wspaniale wyważone, jest podziemne, jest piwniczne, jest dosyć brudne, ale zarazem jest takie, że wszystko słychać. Ale nikt nie może zespołowi zarzucić, że gdzieś komercjalizuje swoje oblicze. Także no naprawdę ja jestem zachwycony tym albumem i nie jest to dla mnie tylko czołówka maja, ale w tej chwili jest to ścisła czołówka tego roku, bo dawno nic mnie tak mocno nie chwyciło, jak właśnie Exaltation of Evil. Pojawia się dużo fajnych albumów i człowiek do nich wraca raz, drugi, trzeci, czwarty, nawet może i piąty, po jakimś czasie szósty. A z Nächtlich, od kiedy mam ten C D, no to wracam do niego naprawdę już dużo częściej wracałem do niego, wracam do niego regularnie. Wspaniale się tego słucha. Dwójka to jest no, piękny kawałek, gdzie klawisze robią niesamowitą melodykę, ale trójka to jest w ogóle taki hit. Do niego właśnie jest tekst w środku i super, bo on też zatytułowany jest Pagan Victory. Także jak najbardziej e, słusznie. I to jest numer, no kosmos, klękajcie narody, ale takich numerów tu jest więcej, bo chociażby ostatni, który też jest dosyć długi, ale no co to, no co się tam dzieje, to jest coś pięknego naprawdę i powiem krótko, w tej chwili dla mnie to jest podium tego roku, a może i nawet najwyższy stopień tego podium. Zobaczymy, co się wydarzy dalej, ale naprawdę panowie zamietli mną kompletnie. No i to chyba wszystko, bo strasznie się tutaj rozgadałem, strasznie się tutaj jaram tym krążkiem, ale trudno się nim po prostu nie jarać.
Bardzo go Wam polecam. Nie wiem, jak jest w tej chwili z dostępnością tej płyty. Pamiętam, że ten poprzedni pełniak był dostępny w niektórych naszych distrach. Oczywiście ja się spóźniłem i już nie jest dostępny. Może ten też będzie, nie wiem, ale jeśli ten limit to jest tylko dwieście sztuk, to może być ciężko. No ale jest jeszcze kaseta, no i oczywiście digital. E, także polecam e, najnowszy album Nächtlich bardzo, bardzo, bardzo mocno. Dziękuję bardzo. Do następnego.